Jesteśmy na rynku od 1990 roku i przez cały ten czas jako spółka ze 100% polskim kapitałem rozwijamy się i wskazujemy nowe standardy w branży. BUDOKRUSZ to dziś 8 wytwórni betonu, dwie kopalnie kruszyw oraz dwie fabryki kostki brukowej oraz płyt dekoracyjnych. Nie zatrzymujemy się i wciąż szukamy nowych rozwiązań. Dzięki nim możemy być konkurencyjni na rynku. Tak duże i rozproszone przedsiębiorstwo jak nasze musi ciągle monitorować, optymalizować i udoskonalać procesy związane z zarządzaniem. Dlatego właśnie zdecydowaliśmy się na SAP Business One.
Przez wiele lat pracowaliśmy na różnych programach i aplikacjach zewnętrznych w poszczególnych działach naszej firmy. Aby sprawniej zarządzać spółką, z czasem stało się jasne, że konieczny jest jeden system, który zintegruje działania we wszystkich obszarach firmy i umożliwi skuteczne monitorowanie operacji zachodzących w naszej spółce. Wybraliśmy SAP Business One. Dzięki doświadczeniu firmy SUPREMIS i zaangażowaniu naszych pracowników, a także elastyczności samego systemu, mogliśmy dostosować nowy program do funkcjonujących już w spółce standardów i procesów. Łatwy dostęp do informacji i przejrzystość danych znacznie przyspieszyły tempo pracy, co przełożyło się na zwiększenie wydajności i podniesienie efektywności pracy. Wspólnie stworzone aplikacje są nowoczesne, a zarazem proste i intuicyjne w działaniu. Kluczowym elementem usprawnienia pracy stał się pełny monitoring wszystkich procesów zachodzących w firmie w jednym miejscu.
SUPREMIS poza sprawnym wdrożeniem zapewnił nam pełną obsługę istniejącej infrastruktury informatycznej, a po dokonanym audycie zmodernizował nasze zaplecze IT według rygorystycznych wymagań dotyczących bezpieczeństwa i przygotował je do obsługi nowego systemu.
Współpraca z klientem, który jest świadomy swoich potrzeb i w pełni angażuje się na każdym etapie wdrożenia, pozwala na realizację nawet najbardziej wymagających projektów. Dokładnie tak było w przypadku wdrożenia systemu przez SUPREMIS w firmie BUDOKRUSZ. Strategicznymi elementami wdrożenia w tym projekcie były narzędzia pozwalające na zarządzanie, monitorowanie i planowanie pracy wielu oddziałów. Przykładowo przygotowany został kreator zleceń sprzedaży, który w pełni obsługuje specyficzne warunki sprzedaży różne dla poszczególnych klientów. Dzienny plan produkcji betonu pozwala nie tylko na planowanie i zarządzanie bieżącą pracą, ale także umożliwia wspieranie realizacji zamówień przez sąsiadujące ze sobą oddziały. Kolejka do węzła jest webową aplikacją wykorzystywaną do zarządzania samochodami odbierającymi beton. Ostatnim elementem wdrożenia było zintegrowanie systemu sterowania produkcją i dozowania surowców z systemem SAP Business One, dzięki któremu klient otrzymał bieżącą i rzetelną informację o realizowanych zleceniach. Całość wdrożenia dopełnia raportowanie, które pozwala nie tylko na monitorowanie bieżącej sytuacji, ale także dostarcza prognoz tak istotnych dla podejmowania kluczowych dla firmy decyzji.
Decyzja o wdrożeniu SAP Business One w tak dużym przedsiębiorstwie jak BUDOKRUSZ to nie tylko odpowiedź na bieżące wymagania i aktualne potrzeby klienta, ale także możliwość dostarczania kolejnych narzędzi, których wymaga ciągły i dynamiczny rozwój tej firmy.
BUDOKRUSZ patrzy w przyszłość z optymizmem. Śledzimy trendy, by dostosować ofertę do dynamicznie zmieniających się potrzeb rynku. Chcemy się rozwijać, dlatego poszukiwaliśmy partnera, który tak jak my stawia na profesjonalizm i gwarantuje udane wdrożenie. Tę gwarancję daje certyfikowany zespół specjalistów oraz doświadczenie firmy SUPREMIS budowane przez 18 lat. Dlatego cieszymy się ze współpracy z liderem na polskim rynku, którym jest właśnie SUPREMIS i który okazał się pewnym i odpowiedzialnym partnerem. Stała współpraca już po wdrożeniu programu zapewnia nam komfort i bezpieczeństwo. Jesteśmy przekonani, że kolejne projekty, które będziemy wspólnie realizować, również zakończą się sukcesem.